Z tej strony ja, ANTIX, a dzisiaj, a dzisiaj gramy sobie w Five Nights at Freddy's dwa na telefonie, słuchajcie. Także klikamy New Game, yes i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Mam nadzieję, że słuchajcie, yy, tutaj dobrze nam pójdzie. Poczekajcie, jednak sobie trochę ściszę. Okej, pierwsza night. Yy, napiszcie, czy, czy chcecie więcej odcinków z FNAFika, bo to jest drugi, ale kompletnie z innego FNAFa, bo wcześniej graliśmy sobie na, yy, na kompie we FNAFa jedynkę i może jak pod tym filmem będzie pięć łapek do góry, to słuchajcie, yy, spróbujemy sobie przejść drugą noc, którą tam zrobiliśmy, a teraz gramy we FNAFa dwójkę, słuchajcie. Dobra, dam sobie przy, przygłos, bo nie chcę mieć. Dobra. No i słuchajcie, w tej nocy nic się nie będzie, nic tak naprawdę będzie się nie działo. No i może będziecie mieli albo cięcie, ja jestem po krótkim cięciu, słuchajcie, będziecie mieli albo cięcie, albo będę wam pokazywać. Nie wiem, może zrobię. Widzimy się po cięciu. Słuchajcie, odpaliłem teraz y, nagrywanie, y, już jestem po cięciu. Nie, że skończyłem, słuchajcie, nighta, tylko po prostu teraz zaczęło się robić trochę groźnie, jak widzicie, jest trzecia A M. Y, no słuchajcie, spróbujemy tą noc przejść. Mam nadzieję, że nam się uda. Jak widzicie, prawie nie straciłem flashlighta, z, jak zrobiłem cięcie. I możecie nap- napisać, czy chcecie więcej odcinków z FNAFa na telefon, bo FNAFa na telefon mogę ogarnąć. Nie mam nadzieję, że żaden jumpscare nam tutaj nie wyskoczy. Bo to by było trochę słabo. O kurde. Tu jest Chica. Słuchajcie. O Jezus. Co jest? Nie wiem, czy wiecie, ale moim zdaniem, jak one, jak te animatroniki mają tylko jakby czarne oczy i białe... O kurde. <laughs> Co się właśnie stało się? Dlaczego byczek wszedł do... Czy prawie wszedł? Dobra. Uciekł. Ale mnie ubiło. Ale Chica też.
Dobra, słuchajcie, zrobię teraz cięcie z tego powodu, że naprawdę robi się ostro. Zobaczcie, jaki dziad. Przed chwilą był tutaj w tym miejscu, a teraz znowu sobie poszedł. O kurczaczki. Miel. Ja! Ale fart! Chyba jumpscare? Czy jak? Jezu. Pierwszy night, a ja jumpscare od Chiki. <laughs> Dostałem cutscenkę, której jakby nikt nie zdoła zrobić, bo kto zginął w pierwszym nighcie? <laughs> Co jest? Musimy iść za marionet. Jezus, dlaczego cały czas coś beka? Dusza. O, marionet. E, co mam w tej cutscence zrobić? Jakby... O kurde, myślałam, że jumpscare'a od duszy dostanę. Słuchajcie, nie wiem. Nie mam pojęcia, czy... Dobra, zagramy, to jest, ale to jest ostatnia próba i tym razem nie robię. Dobra, zrobię tym razem teraz cięcie, ale potem, gdy się zacznie zabawa, to już nie robię. Słuchajcie, już jestem. Widzicie, music box już, yy, wiecie, yy, powoli jakby już skończy się nakręcać, więc muszę go nakręcać. Włączyłem nagrywanie.
Dobra. O kurde. Mm. Dobra, soki jakby się miało odzywały, ale teraz muszę się skupić. Także słuchajcie, no nie będę się za chwilę odzywał. Oj. O. I już go nie ma. I też? Słuchajcie, trochę sobie przyciszę. Nie chcę mieć jumpscare'a, tak jak wtedy miałem. Oj. Dobra, jest git. Chociaż nie. Dobra, tak chcę zrobić, bo chcę słyszeć, jakby ktoś mi chodził po wentach albo wiecie o tym. Słuchajcie, teraz tak przypomnę, ale nie będę przez cały film tak przypominał, żebyście zostawili łapeczkę, słuchajcie, yy, subskrypcję. Znaczy subskrypcję to nie musicie, ale gdy będzie pięć łapeczek, to spróbujemy we FNAFie jedynce sobie przejść nad drugą, tak, w komputerze. Także słuchajcie, jeżeli doceniacie to, co właśnie teraz robię, czyli tą pracę, y, ciężką dosyć, bo czasem to wiecie, te odcinki się montuję i, i tak dalej, i tak dalej, serio. No to słuchajcie, możecie y, chociaż poratować taką łapeczką, subskrypcję, subskrypcję, łapeczką po prostu. Eee, jak to nie, jak ktoś nie jest zalogowany na swoje konto, to nie szkodzi. Po prostu fajnie by było, jak słuchajcie, byście mogli zostawić łapeczkę. No i ja raczej już nie przedłużam. Wracamy do tematu FNAFika. O kurde, Fredio jest już tutaj. O kurde. O nie! Nie wiem, czy nie zdążyłam.
Halo? O ja! Dobra, szósta M! Ej, słuchajcie, postaram się... Yy, nie wiem, słuchajcie, nawet możemy kończyć ten odcineczek. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji na tym kanale. Fajnie, jakbyście zostawili. Ja doceniacie. A yy, do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!